Dzień dobry, witam Was wszystkich w ten świąteczny, piękny, ładny dzień Wielkiej Nocy dwa tysiące dwudziestego. Co prawda bardzo smutny, bo to, co już w Polsce jest tradycją od wielu dziesiątek lat, trudno, żeby się w tym roku w pełni spełniło. No ale bądźmy dobrej myśli, że ten okres skończy się dość szybko i wszystko może wróci do normy w najbliższym czasie. W związku z tym tak nietypowo wszystkiego dobrego z okazji, e, świąt Wielkiej Nocy dwa tysiące dwudziestego dla wszystkich, którzy mnie ogla-, oglądają i słuchają. Pozdrawiam bardzo mocno. Przede wszystkim zdrowia Wam życzę na te najbliższe dni, e, i spędzenia, e, ciepłych, fajnych dni, e, w, w rodzinnym, w rodzinnej atmosferze. Pozdrawiam.